Cześć, z tej strony Jacek i
Cześć. No i operator Basia.
operator Basia. Dzisiaj w nastroju świątecznym bober jest, ale obok bobra stoją zajączki, kwiateczki i orędzie prezydenta.
Mhm.
<laughs>
Ja tak poważnie to chcieliśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych świąt. Pamiętajcie, żeby siedzieć w domu, ograniczać się, żebyśmy się gdzieś tam jeszcze może spotkali, gdzieś tam usłyszeli, gdzieś tam zobaczyli. Także wszystkiego najlepszego, mimo wszystko, że widzimy, jak jest.
Tak, zdrowych, zdrowych i wesołych. Zdrowych świąt, no przede wszystkim spokojnych, spokojnych i zdrowych przede wszystkim świąt.
Spokojnych. Tak.
Dzisiaj z Basią sobie zakupiliśmy, bo już to jest ostatnie drapanie ja zajączkowe i dopiero będę drapał po świętach, także to jest ostatnie nasze drapanie, bo nie będę kupywał tam zdrapek na, na jutro, pojutrze, czy tam niedzielę, poniedziałek.
Zajączkowe.
Taki zestawik. Krzyżóweczka, wielka krzyżówka za trzydzieści i ekstra linię. Ja mam tu też ekstra linię i wielką krzyżówkę. I taką sobie dzisiaj rywalizację znowu zrobimy. Zobaczymy, ostatnio poszło dobrze. Zobaczymy jak dzisiaj. Nie, Bober? No.
To może ja zacznę, co?
Zaczniesz?
No bo potem na koniec będziesz...
Dobrze, prezydent się wycofa, orędzie prezydenta. <laughs> Kwiaty są, zające. <laughs> Dobra, poczekaj no. To jest twoje, żebyś nie moje nie wzięła, bo moja wygrana jest.
No przecież, że nie, a w żadnym wypadku.
No. Dobrze, to kwiatki.
Dobrze, ja sobie podejdę.
No teraz ja będę robił za operatora.
Chodź, chodź, ja coś tu.
Masz tam swoje drapaki.
Drapaki są tu.
O. I teraz będę. I co my tu mamy?
To jest moje?
I co my tu?
Cytryna. Cytryna. Czy ona coś zmieni?
Yy, chwileczkę.
Cytryna. Tak.
Pod, podaj mi drugie oczy, bo nie widzę.
Aha. Proszę bardzo.
Dziękuję. O. I teraz już lepiej.
No. No pewnie, nadzorować musisz, nie?
<clears throat> Tak. No muszę widzieć, co tu się dzieje.
No jasne. <laughs> Klucz.
Klucz.
Klucz jest tylko chyba tutaj. Więcej nigdzie nie ma. I przedostatnie. Księżyc.
A ostatnio to te super linie dosyć dobrze, nie? Się spisały.
Tak, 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 mi się spisały, no ale nie zawsze muszą się spisać, nie?
Mm. I słońce.
Słońce.
Chyba, chyba tym razem nic z tego nie wyjdzie. Wiesz.
Karol by ci powiedział. Będzie, będzie.
No nie. Zobaczymy kontrolny jeszcze.
Co jeszcze? A tu już nie ma więcej? Koniec?
dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, no dwadzieścia sześć, no nie, nie ma więcej.
Aha, rzeczywiście, no. Hmm, dobrze, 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 już, już. Dobrze. Pomyliło mi się.
No, kontrolne potwierdzają, że jednak jest pusta. Z numerem dwadzieścia trzy.
Coś tu, coś tu światło bije. Dobra. Nie ma. To teraz ja zdrapię swoje.
Mhm.
Możesz nic nie kręcić. <clears throat> Teraz prezydent
Ale po co ja mam cię kręcić, jak, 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 gdzie mnie wyganiasz?
z kwiatami.
Przecież...
No tak, no.
No, to co, co, co to w ogóle?
No bo myślę, za prezydenta robię, widzisz. Dobrze, jedziemy. Też linii nie mam żadnej. Motyleczek. Czyli tu. I, i tu. I tu. Dobrze. I to by było na tyle. Podkoweczka.
Lepiej by było, jakbyś robił najpierw od dołu.
Tu. Nie, bo musisz jeździć kamerą, jesteś operatorem.
No ja wiem, tam jest wyżej, pod koroną.
Co?
W czwartej krzyżów tej, w czwartej, a jeszcze o.
Jak tu? I to by było na tyle. Chyba linie się nie spiszą. I arbuz. No. Dzisiaj będzie kiepsko, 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 kiepsko. I korona. Bynajmniej nie wirus. Kurczę, bo normalnie już te korony to człowieka prześladują. Chyba nic z tego nie będzie.
No, tam powyżej też jest. Przysłony. No to nie masz, o.
Hmm, to nic nie daje.
Nic. Hmm.
No zobaczymy. N S L
Jaki ona miała numer? Ja jedenaście.
jedenaście.
Mhm.
No niestety.
No dobra. To daj jeszcze ja zrobię to wielką krzyżówkę, a potem na zakończenie.
Mhm, dobrze. <clears throat> Kwiatki. Siadaj. Krzyżówka, bober, zające. <laughs> No usiądź się.
Nie, nie.
Usiądź się, bo mi się źle kręci.
Proszę bardzo.
No. Dobrze.
Nie. N jak Natalia.
Pania Natalia. Co jeszcze powiesz?
No, co mam powiedzieć?
No co, no mów co tam.
Noc się... O, bo proszę, pojawiło się słowo. Noc. Ale to jest ta krzyżówka, co chyba sześć musi być, tak?
Ech. No.
Hmm.
Pięć.
Aha, jeszcze lepiej.
Dzisiaj Basia jak wyjechała nam do marketów po zakupy, to jej cztery godziny nie było. Kolejki, kolejki, kolejki.
No ale nie stałam w tych kolejkach, bo po prostu korzystałam i pojechałam do innego sklepu, żeby nie stać, żeby ograniczyć te kolejki.
No dobrze, no aby mówię, nie? Że nie jest, nie jest dobrze w tym stanie.
Hmm. Ale jest ten, jest szał świąteczny. Zobaczymy, jak będzie po świętach. H. H. Nie, więcej. Ty. Ty jak tata.
Kurczę, też to ci ten ząb tu lata w tym telefonie.
Bo to sztuczne światło może i dlatego.
Może.
Przy naturalnym takim świetle to też jest inaczej.
No tak.
I ostatnia literka. D.
Napiszcie, co tam w święta porabiacie. Znaczy, no siedzicie w domu chyba, nie? <laughs> Ale ogólnie my w święta to już mamy po świętach.
D.
Pierwsze do pracy Basia, w drugie ja. Także
No chyba to już wszystko.
w nocy się spotkamy. <laughs>
No, to już chyba wszystko.
No nie ma nic, no trudno. No.
No, chyba, że coś, chyba, że coś przeoczyłam.
Niech coś wygrywa.
Wiesz, jednak, jednak przeoczyłam coś.
Hmm. C, C, C?
No.
No trzy dychy.
To w tej może tu jest.
O, widzisz?
A czekaj, no dog, dno. A, i Florent, no nie przeoczyłam.
No widzisz?
No.
trzydzieści. Gratulation.
No dziękuję bardzo. A ciekawe ile to było. Patrz, też by było trzydzieści.
No ale trzy dychy jest.
Ważne, że się zwróciła.
O, jak dobrze, o jak dobrze.
Super. Dobrze.
A teraz moja.
<clears throat> Teraz moja. Na razie mam sowa, udo, ada. I tu jest chyba gdzieś jedno. Gdzieś tu było coś jedno. Czy mi się zdawało?
Tak, do góry, azot. No, w prawo.
Ach, tu azot.
Ja coś, te okulary to naprawdę.
Mówię, no ale co ci zrobię, że widzisz, że mi odwołali wizyty. P. Jest szansa na bonus. Oj, jaka szansa na bonus. P, P, P. P, P. <clears throat> Chyba na tyle. A tu coś mamy? Czy nic?
A w aparacie.
Widzisz coś? Tu.
Mm.
W aparacie. <laughs> Myślę, że tu w aparacie.
Aha, no a nie, no aparat, słowo.
<laughs> Dobrze, C. Mm, C to jest takie... Kurczę, R by się przydało. I już by byliśmy na wierzchu. Bo już by stówka była. C, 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 C. Tu. W tej jest jakieś C.
Mhm.
Kiepsko. Poza tym nic. R. Proszę R. L. Mm. To już E nie będzie.
No ale tu jest jeszcze w pierwszym.
No już E nie będzie, bo dwa razy nie może być, trzy nawet.
Mhm.
Mm. To już jest po imprezie.
Oj tam, już.
Ale przegrałem znowu. O, jak będę płakać. To znowu wygrasz trzydzieści do zera.
Ważne, że nie,
<clears throat>
nie na zero i nie strata.
L, tak.
Będzie czym grać.
Zawsze jest te trzydzieści do przodu.
No.
I R. Oj, ty, ty niedobry.
No może też coś to i da.
Nic nie da. I to już nic nie da. Bo zabraknie, jak nie G, to i to inne i tak jest.
No tam jest jeszcze.
No ale tu tam nic nie daje już. Nie ma nic, nie?
No ja się widzisz, jak zdziwiłam. Też niby nic nie było, nie zauważyłam.
Bo jest drugie, ale to jest drugie.
Hmm.
Hmm. No.
To może teraz będzie jakaś niespodzianka.
Hmm. Niestety.
Hmm.
No to nic, no to tam jest te trzydzieści złotych, a linie coś dały? Żadne? Linie? Dzisiaj? Tylko ta wielka krzyżówka?
Tak.
No to następnym razem wielkie krzyżówki. Teraz jest nowość, tak? To nie, ekstra linie.
Piątce nic. Co, nowość jest ta się... Nie, tam nowości nie chcę, tej dziadostwa tam.
Dobrze.
Zrobiłem podwójnie.
Chcesz jeszcze tak się widzieć?
Czyli to jest tak. trzydzieści C C C.
Z numerem.
Wygrała Basia, jak zwykle. Wiadomo.
Ja to tylko dostaję, żeby drapać. Nic poza tym.
Basia wygrywa.
Sami takie dajesz przecież.
Ja przegrywam. C C C. Dobrze, trzydzieści, trzydzieści złotych, trzydzieści złotych jest.
Chcesz się jeszcze widzieć?
<clears throat> Podsumowanie. Dwie ekstra linie. Tak możemy zrobić. Będę podał. <clears throat> Wielka krzyżówka. Wygrana. Podarłem tą wygraną. Żartuję. <laughs> Dobra. Czyli sześćdziesiąt, osiemdziesiąt złotych wydane, trzydzieści się wróciło. To nie jest wesoło, no ale, ale jest.
No nie.
trzydzieści jest.
No.
Dołożę się i, no, i zrobimy powtórka z rozrywki. Jak nie ma krzyżówek za dychę, trzeba kupować za trzydzieści, bo to za pięć to jest masakra jakaś.
No tak, ale to jest taki trochę drogi wydatek.
No jest, no, no drogi, no drogi. No. Ale ostatnio stuwa
Hmm.
na trzydzieści, no tak balansujemy na krawędzi, nie? Dobrze. To mówię, to jest ostatnie moje drapanie. Przed świętami w święta.
Znaczy się... No.
Po świętach dopiero będzie następny filmik.
Jak pójdę po chleb?
Co?
Jak pójdziesz po chleb? Może będzie bez kolejki.
Pójdę po krzyżówki, może będzie chleb. <laughs> To kupię. Dobra, boberek. Hał, hał. Żegnamy się i wszystkiego dobrego na te święta. Przede wszystkim zdrowia życzę i trzymajcie się tam. Do następnego. Nie?
No tak.
No.
No to cześć.
No to zajączki. No. Dobra. To do następnego. Trzymajcie się. Na razie, pa. Cześć.